Wczoraj wszyscy zachłysnęliśmy się wyborem nowego papieża, papieża Leona XIV. I już dzisiaj niektórzy próbują, czy nawet wczoraj, zrobić z niego politycznego przywódcę. Jaką będzie miał politykę, co zrobi dla społeczeństwa, co zrobi dla świata, bo jest Amerykaninem. A on mnie jako Tytusa i Franciszkanina urzekł jednym prostym zdaniem. Pokój wam. To, co zostawił Chrystus zmartwychwstały, kiedy wszedł do apostołów, którzy byli wystraszeni w wieczerniku, i powiedział do uczniów i mówi do każdego z nas: pokój wam. Papież Leon XIV, namiestnik Chrystusa, Augustianin. Zapraszam Cię do odsłuchania nietypowego słowa, co on ma wspólnego ze świętym Janem Pawłem II w miejscu, gdzie był ochrzczony, i z księdzem Piotrem Pawlukiewiczem. Posłuchaj dalej. Zapraszam każdego z Was. Moi drodzy, co ma wspólnego papież Leon XIV z Franciszkanami, z księdzem Pawlukiewiczem i ze świętym Janem Pawłem II? Ze świętym Janem Pawłem II, że się spotkał z Franciszkanami, bo jest augustianinem, a augustianie to reguła także dla dominikanów, a dominikanie to przyjaciele Franciszkanów. I zobaczcie też, tak jak Luter, ale jednocześnie nie chce rozwalić Kościoła, tylko mówi o pokoju, mówi o Chrystusie i mówi o wielkim kulcie maryjnym. Ukazuje już na samym początku Jezusa Chrystusa. Jako zakonnik nie zapomina o tym, że bardzo ważna jest wspólnota, kolejny i otwarty, jak plac Kościół, a ksiądz Piotr Pawlukiewicz bardzo często mówił, że zobaczcie, kiedy wchodzisz do kościoła, nikt nie sprawdza ciebie, kim jesteś. Zawsze możesz do niego wejść i zawsze możesz z tego kościoła wyjść. Pastorał u świętego Jana Pawła II, pastorał u papieża Franciszka, pastorał u Leona XIV. Symbol bycia pasterzem. Pasterz, dobry pasterz, Psalm 23, moja pierwsza komunia święta. Dobry pasterz jest skierowany do każdego, do wszystkich. Ukazany jest papież Leon XIV jako pokorny i wytrwały, bo Bóg kocha wszystkich. Wskazał papież Leon XIV na budowanie mostów, dialogów i na spotkanie, bo miejsce każdego człowieka jest w Kościele. Dla każdego bez wyjątku. Dlaczego? Trzeba zrozumieć świętego Augustyna. Zobaczcie, nade mną ciemne chmury się zbierają, ale wiatr, Boży Duch, Boży Duch spowoduje, że te chmury zostaną rozwiane. Co było takim rysem świętego Augustyna? Jak mówił o sobie w swoich wyznaniach, od grzesznika do świętego, miejsce znowu dla każdego jest w Kościele, czy każdy znajdzie swoje miejsce w Kościoła. Mnużałem się w bagnie i ciemności fałszu. Żył w konkubinacie, rozstał się z nią, opiekując się swoim synem. Rozpoczął jako dorosły mężczyzna święty Augustyn katechumenat, razem z synem przyjął chrzest. Błądzenie jest rzeczą ludzką, ale diabelską jest dobrowolnie trwanie w błębie. Papież Leon XIV powiedział, że zło nie zwycięży, bo Chrystus wygrał. Możemy różnie to interpretować, ale jako wierzący wiemy, że Jezus pokonał śmierć na krzyżu, pokonuje twój grzech w sakramencie pokuty.
My bardzo często świętość idealizujemy, świętość kojarzymy jako bezgrzeszność, ale przecież nawet sam święty Piotr zaparł się po trzykroć Jezusa. Ksiądz Piotr Pawlukiewicz w alfabecie swoim mówi: Piotr wrócił, zrozumiał, że tylko przy Chrystusie i w Chrystusie jest życie, ale zaparł się Jezusa, bo był wolny. Jezus go tej wolności nie pozwolił, nigdy nas też nie pozwala. Powołanie do świętości, powołanie do życia nie polega na zaspokojeniu kolejnej bolączki, niespełnienia, ale na pytaniu, kim jestem. I to pytanie odnajdziemy tylko w Chrystusie, więc ważne jest, żeby wejść do Kościoła i poznać siebie w Chrystusie. Ojciec Święty Leon XIV powiedział też bardzo mocne słowa. Jestem dla was biskupem, ojcem. Dzisiaj świat, który przeżywa kryzys ojcostwa, bardzo potrzebował tego zdania. Bo Kościół jest tym, który idzie, szuka miłości, pokoju. Wszyscy jesteśmy w ręku Bogu. I przy tym też jest Maryja, która chce być blisko każdego z nas. Świat potrzebuje światła i potrzebuje misjonarzy, potrzebuje powołań. Każdy z nas, zobaczcie, jest powołany do tego, żeby głosić Chrystusa, ale szczególnie tych, których Bóg wybrał w znaku kapłaństwa, w znaku zakonnym. Ksiądz Piotr Pawlukiewicz w jednym z ostatnich zdań, już wielokrotnie przypominanych, powiedział, bo w tym wszystkim chodzi o Chrystusa, bo Chrystus musi wygrać. I to także powiedział wczoraj papież Leon XIV. A co zostawił nam też ksiądz Piotr wczoraj, Dbaj o dziś? Słowa, które dla mnie są znakiem działania Ducha Świętego. Zachęcam was do tego, żebyście weszli w te rozważania na wczorajszy dzień. Bóg wie, co robi. Więc Ojcze Święty Leonie XIV, dziękuję Ci, że jesteś Ojcem Świętym, że jesteś pasterzem, jesteś moim papieżem, papieżem Kościoła Świętego, duchowym przywódcą każdego z nas. Z Bogiem, do zobaczenia.